Cały świat zachwyca się chińskim jedzeniem. Zamówienie chińszczyzny na zły humor to już klasyk popkultury. Właściwie każdy serial ma taką scenę, w której jakaś gwiazda zamawia chińskie jedzenie, bo jest zmęczona i musi się pocieszyć. A ty nie wiesz totalnie, co w chińskiej restauracji zamówić? Boisz się, będąc w Chinach, że zamówisz coś, czego nawet twój pies by nie zjadł? Na spokojnie. W tym filmie podzielę się z Tobą moimi ulubionymi chińskimi daniami. Możesz nauczyć się wymawiać te nazwy albo po prostu zrobić sobie screena z tego filmiku i zapisać je w telefonie, tak żeby w chińskiej restauracji wiedzieć, co zamówić. Jeśli jeszcze się nie znamy, to cześć, jestem Basia 老师, jestem sinologiem i nauczycielką języka chińskiego. No i totalną foodie. Uwielbiam jeść. Także mam nadzieję, że dzisiejsze polecajki będą bardzo smakowite i podzielisz się ze mną jakąś fotką z chińskiej restauracji. Zanim zaczniemy, disclaimer. Wiadomo, że każdy lubi co innego, jak to moja mama Danusia mówi, de gustibus non disputandum est, jeszcze łaciną Ci tutaj sypnę. E, więc to są dania, które smakują mi, mojemu mężowi, ale też moim znajomym, którzy nie są zainteresowani Chinami, ale nieraz przychodzą do nas na obiad albo zabieramy ich do chińskich restauracji. Marcin, dobre było?
Jeszcze jak?
No właśnie, więc Marcinowi też smakowało. Natomiast może być tak, że zamówisz i nie będzie Ci smakowało. Także to jest disclaimer numer jeden. Disclaimer numer dwa. To, co często jest w Polsce określane mianem chińskiej restauracji, nie ma nic wspólnego z chińskim jedzeniem. Wczoraj zapytałam koleżanki, jakie chińskie dania zna i powiedziała coś o kurczaku w cieście i miałam takie, to nie jest chińskie danie. Więc dzisiaj pogadamy o jedzeniu w prawdziwych chińskich restauracjach, nie w tych takich barach orientalnych prowadzone, prowadzonych przez Wietnamczyków, gdzie też jest pyszne jedzenie, tylko po prostu to nie jest prawdziwe chińskie jedzenie. Więc dzisiaj pogadamy o takich daniach, które zjesz w takiej restauracji prowadzonej przez Chińczyków lub które możesz zjeść w restauracji w Chinach. Disclaimer numer trzy. Chiny są przeogromne. Wow, ale tutaj rzuciła faktem. No ale tak, Chiny są przeogromne i w Chinach jest bardzo dużo różnych kuchni, które smakują zupełnie inaczej. Więc ja dzisiaj tylko podam taki miks różnych dań z różnych regionów Chin, które mi smakują i mam nadzieję posmakują również Tobie. Dzisiaj nie będziemy mówić o smażonym ryżu, smażonym makaronie, wontonach i pierogach, czyli o takich daniach, które smakują właściwie każdemu i które możesz dostać w wielu chińskich restauracjach. Porozmawiamy raczej o takich daniach, które serwuje się w restauracjach trochę lepszych, takich gdzie idziesz na przykład na obiad większą grupą. To są restauracje, w których też często możesz usiąść przy okrągłym stole, który w dodatku się kręci, więc te dania będziesz mieć położone na środku i możesz sobie tym stołem zakręcić, żeby dostać się do każdego dania, ponieważ właśnie w takich prawdziwych chińskich restauracjach to nie jest tak, że zamawia się jedno danie na jedną osobę. Zamawia się ileś tam dań, zaraz Ci powiem, ile najlepiej zamówić, um, i dzieli się tymi wszystkimi daniami tak, żeby móc skosztować jak najwięcej. Powiem szczerze, że w ogóle zwyczaj dzielenia się jedzeniem jest jednym z moich ulubionych i obecnie z, tutaj u nas w domu my zawsze robimy po prostu kilka mniejszych dań i się dzielimy tym jedzonkiem. Rzadko robimy dania na porcję dla jednej osoby, także podkradliśmy ten zwyczaj dzielenia się jedzeniem od Chińczyków. Ile dań zamówić zależy od tego, jak bardzo lubisz zjeść. Ja powiedziałabym, że dla dwóch osób, oczywiście dla każdego po miseczce ryżu i jedno danie białkowe, mięsne albo tofu i dwa dania jakieś warzywne. Dla trzech osób natomiast można pójść już w dwa dania białkowe i na przykład dwa dania albo trzy dania warzywne. No i tak sobie możesz dodawać w zależności od tego, ile osób będzie przy stole. To powinno w zupełności wystarczyć. Ok, no to zacznijmy od króla chińskiej kuchni, czyli bakłażana. Moje ulubione chińskie danie to yu xiang qiezi. To jest danie, w którym masz właśnie bakłażana w sosie, który teoretycznie ma niby smak ryby, ale tam z rybą nie jest w ogóle to związane. Jest to danie jarskie, także wegetarianie też mogą skosztować właśnie tego bakłażana. Natomiast wegetarianie, jak to zawsze w chińskiej restauracji, strzeżcie się, bo mogą tam omaścić tego bakłażana skwarkami albo wrzucić gdzieś skwarki czy inne rzeczy. Więc jeżeli naprawdę jesteście takimi no, osobami, które w ogóle nie chcą mieć z mięsem nic wspólnego, no to warto nauczyć się frazy bu yao jia rou, bu yao jia rou albo wo chi su. Natomiast ta pierwsza fraza, czyli nie dodawać mięsa, będzie lepiej zrozumiana niż e, jestem wegetarianinem, wo chi su, e, czy jem wegetariańsko, ponieważ według Chińczyków jak się przesunie te skwarki, to już będzie wegetariańskie danie, prawda? Więc e, tak trochę jak u takiej, wiecie, babci, która mówi, no to przecież jak omaściłam Ci pierogi słoniną, to sobie je tam z boku daj i zjedz te pierogi. <laughs> Przynajmniej moja babcia by tak powiedziała. E, także y, dla każdego z wegetarian, którzy mnie teraz oglądają, pamiętajcie o tych frazach, zanim zamówicie to jedzenie, bo w innym wypadku po prostu możliwe, że dostaniecie danie z mięskiem. Smak tego bakłażana określiłabym jako taki umami i Według mnie nie jest w ogóle ostre to danie. E, ogólnie według mnie już teraz wiele rzeczy nie jest w ogóle ostre, <laughs> bo jestem przyzwyczajona do jedzenia ostrego jedzenia, ale bakłażan naprawdę nie jest ostry, także spokojnie osoby, które nie jedzą ostrego, mogą również zamówić sobie yu xiang qiezi. Kolejne danie to jiachang doufu, czyli tofu domowej roboty. I jest to po prostu tofu smażone z warzywami. Tutaj też ten smak określiłabym jako umami. Jest to takie danie tak lekko czosnkowe, raczej nie ostre, powiedzmy dwa na pięć, jeśli chodzi o ostrość, w zależności gdzie będziecie to, to jeść. I jest to też danie odpowiednie dla wegetarian. I znowu, jeśli nie jesz ostrego, to możesz nauczyć się frazy bu yong jia la albo bu yao jia la albo wo bu chi la. W ten sposób będą wiedzieć w restauracji, że nie mają dodawać za dużo papryczki chili dla Ciebie. Kolejne danie, znowu warzywne, gang guo hua cai. Kalafiorek, który jest tak pyszny, jest po prostu chrupiący i wspaniale współgra sobie właśnie z ryżykiem. Także polecam, jeśli lubicie kalafiora, to na pewno ten chiński kalafior musi znaleźć się na Waszej liście to eat. Uwaga natomiast, bo ten kalafior jest e, podawany z olejem chili, więc jeśli e, boisz się jeść ostre, no to ten kalafior może być trochę ostry, tak trzy na pięć powiedziałabym. Także tutaj znowu można poprosić o mniej ostre. Kalafior może być odpowiedni dla wegetarian, ale znowu czasami dodają gdzieś do niego boczek, więc ostrzegam, <laughs> można upewnić się, że, żeby tego boczku nie było. Chińczycy w ogóle do wielu dań, nawet jarskich, dodają boczek albo skwarki, więc nie będę już może o tym mówiła, ale pamiętajcie, wegetarianie, zawsze musicie się upewnić, żeby tego nie dodawali. Kolejne danie to di san xian, czyli trzy świeżości ziemi, czy trzy skarby ziemi. To jest danie zrobione z bakłażana, papryki i ziemniaków, taka powiedzmy pieczonka albo no po prostu danie, w której te wszystkie trzy warzywa są uduszone razem. Jest to danie takie, taki typowy comfort food Chińczyków, że jak są na przykład chorzy albo smutni, to sobie takie danie zamówią. Nie jest ono w ogóle ostre i też fajnie współgra z ryżem. Przejdźmy do czegoś tłustego, słonego. Chodzi tutaj o huiguo rou, czyli wieprzowinę podwójnie gotowaną. To jest ulubione danie Conora. Może być dosyć ostre, no i jest właśnie tłuściutkie. Jest to bodajże Brzuszek wieprzowy, ale jest bardzo smaczne i też dobrze właśnie będzie współgrało z tymi wszystkimi poprzednimi warzywnymi daniami, o których wspominałam. Kolejne danie również dla miłośników e, tłustych mięs, Hong Shao Rou. E, jest to danie tłuste i słodkie, bo jest to taka wieprzowina w czerwonej glazurze. E, Powiedziałabym, że jest bardzo dekadencka, ale zdecydowanie nie jest to danie dla wrażliwych brzuszków, no bo jest po prostu bardzo tłuste i bardzo słodkie, ale jeśli jest się w Chinach, no to albo w chińskiej knajpie i je się mięso, no to warto spróbować Hong Shao Rou. Hong Shao Rou nie jest w ogóle ostre. Guo Bao Rou to chrupiąca wieprzowina w słodko-kwaśnym sosie. Wydaje mi się, że ten słodko-kwaśny sos to jest coś, co się mocno kojarzy z kuchnią chińską tutaj na zachodzie. W Chinach to słodko-kwaśność występuje w niektórych regionach, ale to nie jest coś, co Chińczycy jakby jedzą jakoś na potęgę. Natomiast tutaj w tym Guo Bao Rou jest faktycznie taki sosik i znowu jest to tłuste, słodko-kwaśne, mięso wieprzowe, bardzo smaczne. Natomiast no też dla wrażliwych brzuszków tutaj ostrzegam, bo jak się tego dużo zje, no to może, tak powiem, siąść na żołądku, jak to się mówi. Kolejna odsłona brzuszka wieprzowego, również e, ulubieniec Conora, Wu Hua Rou. Wu Hua Rou. Jest to bardzo takie tłuste umami mięso, które rozpływa się w ustach e, i jest to klasyka tak naprawdę kuchni chińskiej. E, nie jest za bardzo ostre. I na ostatek coś świeżego, pai huanggua, czyli taka świeża sałatka z ogórka i czosnku. Jest to bardzo pyszne, w ogóle nieostre danie, całkowicie wegetariańskie, tu już nic nie dorzucą <laughs> mięsnego. Jak ktoś lubi czosnek i ogórka, to jest to danie idealne. Jeżeli wybierasz się do restauracji większą grupą, to możesz zamówić w ogóle wszystkie te dania i spróbować każdego z nich. Jeśli idziesz we dwie lub trzy osoby, no to spróbuj sobie dobrać te różne dania na kilka razy, kiedy będziesz w restauracji. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, która chińska restauracja w Polsce jest Twoją ulubioną. Chętnie się tam wybiorę i spróbuję ich pyszności. Ze swojej strony tyle na dziś. Widzimy się w następnym filmie i życzę Ci smacznego. Man, man, trzy. Do następnego. 再见.